Spędź ze mną dzień, kiedy jedziemy gotować do Dzień Dobry T V N.
Ten
Dzień zaczynamy po południu, bo dopiero co skończyłam gotować dla Was nowe przepisy w tanim gotowaniu.
i
Wzięłam się za pakowanie pojemników, które zabierałam ze sobą. Tutaj już w samochodzie syn odstawiony do babci, a my jedziemy, aby zameldować się w hotelu.
aby jak
Jak dojechaliśmy, była już prawie dwudziesta, więc tylko zostawiliśmy rzeczy w pokoju i poszliśmy szukać czegoś do jedzenia. Sebastian postulował za stekami i muszę przyznać, że był to najlepszy stek, jaki do tej pory jadłam. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale miała to być polędwica filet mignon czy coś takiego.
nie byłam.
Potem już poszliśmy się umyć i do spania.
A
Rano trzeba było się ogarnąć, wolałam makijaż i włosy zrobić sobie sama, mimo że była możliwość skorzystania z makijażystki, bo wiedziałam, że tak się będę lepiej czuła. Później podreptaliśmy do studio, bo z hotelu było tam bardzo blisko i zaczęliśmy od tego, żeby rozejrzeć się na miejscu.
ko
Oczywiście musiałam pogrzebać w szafkach, żeby zobaczyć, co gdzie leży, a że była dopiero szósta rano, to wpadła też kawka. Na pierwszym wejściu wizyjnym miałam nieco stresu, a potem już jakoś się wyluzowałam i tutaj robię owsianki. Ale to oczywiście nie wszystko.
ki
Co dzisiaj robimy?
Zupę z cukinii. I tutaj będą też wrapy warzywne z łososiem. Zaraz wstawiamy do piekarnika owsianki i działamy.
A tak prezentują się gotowe dania, które przygotowałam tego dnia. Jak widzicie, sałatka została tylko jedna, bo druga porcja została na szybko zjedzona przez prowadzącego.
jak
Ja też sobie podjadłam jakiś makaron, którego ugotowałam więcej, ale dopiero po programie był czas na porządny posiłek, więc zajechaliśmy na jakiś obiad. W samochodzie na deser jeszcze wafle ryżowe w czekoladzie i opuściliśmy Warszawę, żeby odebrać syna. A kiedy wróciliśmy do domu, to już nawet nic nie nagrywałam, bo jakoś tak zeszły ze mnie te emocje i stwierdziłam, że muszę odpocząć i się wyciszyć.
a
Mega fajne przeżycie i na pewno jest co wspominać.
żyć.